Cześć, siemano wam wszystkim, tutaj xZikoGames, to jest kolejny odcinek z gry Assassin's Creed. I w tym odcinku nie nagrał się głos i z góry za to, z góry za to przepraszam. Już w następnych będzie ten głos i cóż, będziecie musieli oglądać bez. To do usłyszenia i cześć.
Tam. To na pewno Arka.
Arka Przymierza?
Nie wygłupiaj się. Nie ma czegoś takiego. To legenda.
To co to jest?
Cicho. Ktoś idzie.
Chcę przejść przez tę bramę przed świtem. Im szybciej to zrobimy, tym wcześniej będziemy mogli zająć się tymi szakalami z Masjafu.
To Robert de Sable. Jego życie należy do mnie.
Nie. Kazano nam odzyskać skarb, a z Robertem rozprawić się tylko w razie konieczności.
Stoi między nami a skarbem. Moim zdaniem to konieczne.
Dyskrecja, Altairze.
Chyba tchórzostwo. Ten człowiek jest naszym największym wrogiem, a teraz mamy szansę się go pozbyć.
Złamałeś już dwie zasady naszego kodeksu. Teraz zamierzasz złamać trzecią. Nie narażaj bractwa.
Przewyższam cię zarówno tytułem, jak i umiejętnościami. Stać, templariusze! Nie tylko wy macie tu coś do załatwienia.
A, to wyjaśnia zniknięcie mojego człowieka. Czego więc chcesz?
Krwi.
Nie rób tego!
Nie wiesz, w co się wtrącasz, asasynie. Oszczędzę ci tylko po to, byś mógł doręczyć wiadomość swemu mistrzowi. Ani on, ani jego ludzie nie zdobędą Ziemi Świętej. Powinien uciekać, póki jeszcze ma szansę. Jeśli zostanie, zginiecie wszyscy.
Do broni! Zabić asasynów!
Przeskakiwanie fragmentów pamięci do późniejszego wydarzenia.
Altairze, wróciłeś!
Rauf.
Dobrze cię widzieć. Ufam, że misja się powiodła.
Czy mistrz jest w wieży?
Tak, tak, jak zwykle zaczytany. Na pewno się ciebie spodziewa.
Dzięki, bracie.
Pokój z tobą, Altairze.
I z tobą.
Co za głupiec, nie ma potrzeby. Po co on to robi?
Co on robi? Co za dziwny człowiek.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Dziwne.
A!
A, nareszcie powrócił.
Abbas.
Gdzie są pozostali? Czy zajeździłeś rumaka w nadziei, że dotrzesz tu pierwszy? Wiem, że nie cierpisz dzielić się chwałą. Twoje milczenie to tylko potwierdza.
Czy nie masz nic lepszego do roboty?
Mam dla ciebie wieści od mistrza. Czeka na ciebie w bibliotece. Pośpiesz się, z pewnością nie możesz się wprost doczekać, żeby dotknąć językiem jego buta.
Jeszcze słowo i poderżnę ci gardło.
Będzie na to mnóstwo czasu później, bracie.
Daj!
To zaszczyt.
Mistrz już czeka.
Altairze,
Mistrzu.
podejdź. Opowiedz mi o swojej misji. Ufam, że odzyskałeś skarb templariuszy.
Były kłopoty, mistrzu. Robert de Sable nie był sam.
A od kiedy nasza praca wygląda tak, jak się spodziewamy? To nasza zdolność dostosowania do sytuacji czyni nas tymi, kim jesteśmy.
Tym razem to nie wystarczyło.
Jak to?
Zawiodłem cię.
Skarb?
Przepadł.
A Robert?
Uciekł.
Wysyłam ciebie, swojego najlepszego człowieka, na misję ważniejszą niż jakakolwiek inna. A ty przychodzisz do mnie z przeprosinami i wymówkami?
Ja...
Milcz! Ani słowa więcej! Nie tego się spodziewałem. Musimy przygotować kolejną operację.
Przysięgam, że go znajdę. Pójdę i...
Nie, nic nie zrobisz. Zrobiłeś już dość. Gdzie są Malik i Kadar?
Nie żyją.
Nie! Nie całkiem.
Malik.
Wciąż jednak żyje.
A twój brat?
Zginął. Przez ciebie!
Robert wyrzucił mnie z komnaty. Nie było odwrotu. Nie mogłem nic zrobić.
Bo nie usłuchałeś mojego ostrzeżenia! Mogliśmy tego uniknąć! A mój brat... Mój brat byłby teraz z nami!
Twoja arogancja niemal nie kosztowała nas dziś zwycięstwa.
Niemal?
Mam to, czego twój protegowany nie zdołał zdobyć. Proszę, bierz. Chociaż zdaje się, że przyniosłem ze sobą nie tylko skarb.
Mistrzu, zostaliśmy zaatakowani! Robert de Sable oblega wioskę!
A więc szuka bitwy. Dobrze, nie odmówię mu jej. Idź i zawiadom wszystkich. Musimy przygotować fortecę. A co do ciebie, Altairze, nasza rozmowa będzie musiała poczekać. Ruszaj do wioski, prędko. Pozbądź się najeźdźców. Przepędź ich z naszego domu.
Zrobię to.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Altairze, dobrze, że jesteś. Potrzebujemy pomocy.
Co się stało?
Templariusze zaatakowali wioskę. Większość ludzi uciekła. Nie wszyscy.
Co mam zrobić?
Odwróć uwagę templariuszy. Zajmij ich czymś, a ja uratuję tych, którzy są uwięzieni w środku.
Jak sobie życzysz?
To asasyn, głupcy! Z drogi! Doganiam cię! Ruszcie się! A, ruszcie się! Myślisz, że zdołasz mnie przegonić? Nigdy nie uciekniesz! Teraz trzymać się za nim! Widzę go! Tam jest! Nie uciekniesz mi! Co wy robicie? Ruszać się! Ja! A! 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 Ja! Ja! A!
Zaprzestać ataku! Wracać do Mazjafu! To rozkaz Al-Mualima!
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Altairze, chodź! Al-Mualim jeszcze z nami nie skończył.
Gdzie idziemy?
Tam na górę. Mamy dla gości niespodziankę. Rób to, co ja. Wszystko powinno się wkrótce wyjaśnić. Stań na tamtej platformie, Altairze.
Heretyk! Oddaj wszystko, co mi ukradłeś!
Nie masz do tego prawa, Robercie. Odejdź stąd, nim będę musiał jeszcze bardziej przerzeźć szeregi twoich żołnierzy.
Bawisz się w niebezpieczną grę!
Zapewniam cię, to żadna gra.
Niech tak będzie! Przyprowadzić zakładnika! Twoja wioska leży w gruzach, a wasze zapasy niedługo się skończą! Ile trzeba, żeby twoja forteca rozpadła się od środka? Jak bardzo posłuszni będą twoi ludzie, kiedy wyschną studnie i nie będą mieli co jeść?
Moi ludzie nie boją się śmierci, Robercie. Oczekują jej oraz nagród, jakie niesie.
Dobrze! Będą jej więc mieli pod dostatkiem!
Za mną, bez wahania.
Pokażcie temu głupiemu rycerzowi, co to znaczy nie czuć strachu. Idźcie do Boga!
Aaaa! Moja noga! A, moja noga!
Ciszej, bo usłyszą nas templariusze.
A, mm, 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 mm.
Zostanę z tyłu i zajmę się nim. Będziesz musiał iść dalej bez nas. Po tych belkach dojdziesz do pułapki, którą zastawiliśmy. Uruchom ją i sprowadź śmierć na naszych wrogów.
Aha! Moja noga! A! Moja noga!
Ciszej, bo usłyszą nas templariusze. Zostanę z tyłu i zajmę się nim. Będziesz musiał iść dalej bez nas. Po tych belkach dojdziesz do pułapki, którą zastawiliśmy. Uruchom ją i sprowadź śmierć na naszych wrogów.
Aha! Moja noga! A! Moja noga!
Ciszej, bo usłyszą nas templariusze. Zostanę z tyłu i zajmę się nim. Będziesz musiał iść dalej bez nas. Po tych belkach dojdziesz do pułapki, którą zastawiliśmy. Uruchom ją i sprowadź śmierć na naszych wrogów.
Wycofać się! Wycofać!
Przebijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Dobrze zrobiłeś, przepędzając Roberta. Jego siła została złamana. Sporo czasu płynie, zanim znów zacznie nas niepokoić. Powiedz mi, czy wiesz, dlaczego ci się udało? Słuchałeś. Gdybyś także słuchał w świątyni Salomona, Altairze, moglibyśmy tego wszystkiego uniknąć.
Zrobiłem to, o co mnie proszono.
Nie, zrobiłeś, co chciałeś. Malik mówił mi o twojej arogancji, o twoim braku szacunku dla naszych zwyczajów.
Co robisz?
Są pewne zasady. Jesteśmy niczym, jeśli nie przestrzegamy kodeksu asasyna. Trzy proste reguły, o których zdajesz się zapominać. Przypomnę ci. Pierwsza i najważniejsza. Powstrzymaj swe ostrze.
Nim trafi w ciało niewinnego. Wiem.
I powstrzymaj swój język. Chyba że dam ci pozwolenie, żeby go używać. Skoro tak świetnie znasz tę zasadę, czemu zabiłeś starca w świątyni? Był niewinny. Nie musiał umierać. Twoja bezczelność nie zna granic. Naucz swoje serce pokory, dziecko, albo przysięgam, że wyrwę ci je własnymi rękami. Druga reguła to ta, której zawdzięczamy swoją siłę. Chowaj się w widocznym miejscu. Staraj się ukrywać wśród ludzi, aż wtopisz się w tłum. Pamiętasz? Bo z tego, co słyszę, wolisz się ujawnić i zwracasz na siebie uwagę, zanim zaatakujesz. Trzecia i ostatnia zasada. Najgorsza z twoich zdrad. Nigdy nie narażaj na szwank bractwa. To powinno być dla ciebie oczywiste. Twoje działania nigdy nie mogą nam szkodzić, pośrednio czy bezpośrednio. Ale twoje egoistyczne zachowanie pod Jerozolimą naraziło nas na niebezpieczeństwo. Co gorsza, przyprowadziłeś wroga do naszego domu. Każdego człowieka, który dziś zginął, straciliśmy przez ciebie. Przykro mi, naprawdę, ale nie będę tolerować zdrajców.
Nie jestem zdrajcą.
Twoje działania wskazują na coś zupełnie innego. Nie mam więc wyboru. Pokój z tobą, Altairze.
Białe przystosowuje się o wiele lepiej niż pozostałe obiekty.
I tak zamierzam go wycofać. Był w środku zdecydowanie za długo.
Jeszcze nie! Wciąż jesteśmy zbyt daleko od celu.
Nie możemy ryzykować.
Godzinka lub dwie nie robią różnicy.
Może omówimy to w sali konferencyjnej. Pozwól Desmondowi rozprostować nieco nogi.
Naprawdę nie uważam, żeby było konieczne.
Warren, proszę cię.
Dobrze.